Także jo, witajcie, ja jestem W D J, a to jest kolejny materiał na moim kanale, a dziś mamy kontencik, ponieważ wyszły wyzwania o paczki, o paczki z kartą Team of the Season, bodajże dziewięćdziesiąt plus, tak mi się wydaje, biorę pada do ręki i od razu zobaczymy sobie te wyzwania, jak to się prezentuje, co trzeba zrobić, więc tak o. Eee, to zrobię sobie w Squad Battles, to poza wizją sobie zrobię. Rozegrać dziesięć meczów Rivals z trzema piłkarzami z każdej następujących lig, czyli z Premier League oraz z Bundesligi. Mhm. Czyli muszę strzelić jeszcze dwadzieścia goli w Rivals, czyli nie, jeszcze szesnaście goli, tak? Bo mam sześć, jeszcze czternaście goli muszę strzelić oraz zagrać siedem meczy e, z następującym składem, czyli trzech z Premier League, trzech z Bundesligi. Ja to już zacząłem robić powoli, ponieważ e, chciałem to mieć to zrobione, żeby powoli mieć to już zaczęte. No i tak prezentuje się mój składzik. E, muszę wam powiedzieć, że trafiłem Wernera z paczki, nie wiem, jednej, której nie, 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 nie nagrywałem. Trzy mecze, jeden gol, jak na razie, no karta na, na ten etap gry zdecydowanie jej nie polecam, aczkolwiek mo-, mo-, myślę, że może być, jest nie najgorzej. Jeżeli chodzi o resztę kart, no to Andrea Pirlo, Franck Kessie, e, Fernandes, e, Marcus Rashford, Gnabry w ataku. Co prawda nie ma tutaj pełnego zgrania, ale myślę, że to nie będzie problemem, że jakoś sobie poradzimy, że damy sobie jakoś radę, mam przynajmniej taką nadzieję, że uda się w miarę dobrze rozpocząć to spotkanie i zobaczmy, co pierwszy nasz przeciwnik będzie posiadał. Eee, jaki oto składzik? O, ale to jest składzik pięciu obrońców. Ramos najprawdopodobniej na S P B, na S P D będzie przychodził. Ten Trezeguet, ten, gdyby nie ten Trezeguet, ten składzik byłby naprawdę mocarny, a tak no to tylko i wyłącznie jest dobry. Także mam nadzieję, że uda się wygrać. Gnabry na skrzydle. Zobaczymy, co zrobi młody Niemiec. No, niesamowite występy w Lidze Mistrzów sprawiły, że aż zachciało się używać jego karty w FIFA. Jest on super odwzorowany, ma fajną sylwetkę w grze, podobno jak w rzeczywistości jest taki mocno zbity. Za to Andrea Pirlo również jest odwzorowany z tym, że nowy ma pięć gwiazdek sztuczek, co myślę, że nie zasługiwał na nie, aczkolwiek jej nie wiedziało, jak odwzorować jego geniusz w fifie. Dlatego też dali mu te pięć gwiazdek w grze. No i dlatego potrafi wykonywać różne ciekawe triki, właściwie wszystkie możliwe dostępne triki w grze i prezentuje się to całkiem nieźle. Teraz mamy pierwszy strzał, ale Sergio Ramos teraz załadował, szósta minuta, jeden do zera, niestety przegrywamy, ale Sergio Ramos w gangu Gullita, no to jest karta naprawdę super, przydałaby mi się taka do składu. Ale mamy szybką odpowiedź, Andrea Pirlo, strzelamy bramkę w piętnastej minucie na jeden do jednego. No i jest super zwinny, aczkolwiek ma taką wątłą sylwetkę w grze i ciężko się troszkę go używa w porównaniu do innych defensywnych pomocników. On byłby dobry na S P w cztery jeden dwa jeden dwa, z tym, że cztery jeden dwa jeden dwa to nie jest moja ulubiona formacja zdecydowanie. Ale może jeszcze będzie gol? No chyba nie, no chyba nie, to była słaba akcja. Ale bawi się tym Ter Stegen, dobry jest, bawi się nim.
Werner na skraju pola karnego. Bawimy się z rywalem. No zobaczymy, jak to się skończy. Czy ta akcja skończy się golem? Chyba tak. Coś, coś tak czuję po kościach. Chyba tak! Bruno Fernandes, ale teraz załadował brameczkę. Na dwa do jednego strzelamy. Także całkiem nieźle. Czy to będzie Rage Quit? Zobaczymy, czy to będzie Rage Quit. Mam nadzieję, że nie, bo chciałbym jednak troszkę dłużej tutaj sobie pograć. Więc przeciwnik robi jakieś zmiany. Ciekawe, czy będzie zmieniał tego Trezegueta. Najprawdopodobniej tak, ponieważ to nie jest najlepszy napastnik do grania na tym etapie gry. Ładnie to rozklepał, ładnie to rozklepał Saint-Maximin. No dwa do dwóch. Dobra akcja przeciwnika, aczkolwiek na szczęście nie trzeba wygrać tego spotkania. Wystarczy, że ja będę grał. No i te, to jest właśnie o taki plus, że nie trzeba wygrywać tych dziesięciu meczów, bo mi wygranie tych dziesięciu meczów zajęłoby naprawdę sporo czasu, bo strasznie dużo remisuje w Division Rivals. Nie wiem czemu. A teraz mamy jeszcze okazję, czyżby z kick-offa brameczka? No więc aż przeproszę przeciwnika, aż przeproszę przeciwnika, ponieważ to bramka z kick-offa, dlatego nie będę się cieszył. Nie będę jakoś specjalnie celebrował tej bramki, no i strzelamy bramkę na trzy do dwóch. Ale teraz wypuszczony Bruno Fernandes wychodzi sam na sam z bramkarzem. Bruno Fernandes minął Ter Stegena. Bruno Fernandes! Ale to jest tylko i wyłącznie słupek. Dlaczego, Bruno? Ja ciebie tak lubię, ty jesteś taką fajną kartą. W szczególności na S P O, bo próbowałem nim grać na skrzydle. Na skrzydle no troszkę tempa mu brakuje, ale no generalnie to powinien być gol, muszę wam powiedzieć. Jeżeli chodzi o... Napiszcie, co sądzicie o finale Ligi Mistrzów, bo P S G przegrało. Co prawda nie jestem aż tak smutny, bo gdyby P S G przegrało z innym zespołem niż Bayern w finale, to nie byłbym e, aż tak smutny, to, to znaczy byłbym bardziej smutny, a tak kibicowałem Bayernowi. Głównie nie, nie to, że kibicowałem Bayernowi, kibicowałem e, Robertowi Lewandowskiemu, kibicowałem naszemu Polakowi Rodakowi, żeby strzelił bramkę. Co prawda miał dwie, może takie trzy fajne okazje do strzelenia bramki. I to, co potrafi zrobić ten gracz, to jest niesamowite. Zrobił kilka akcji znikąd i za to się szanuje tego gracza, za to się szanuje tego zawodnika, że on potrafi zrobić coś z niczego. I to jest według mnie aktualnie najlepsza dziewiątka na świecie. Nie ma lepszego napastnika, jeżeli chodzi o taką centralną pozycję. Wiadomo, wiadomo jest Cristiano Ronaldo, ale to jest bardziej skrzydłowy, który na napastniku potrafi zagrać, aczkolwiek ym, dla mnie to jest bardziej skrzydłowy, to nie jest taki typowy napastnik. Um, aczkolwiek teraz w Juventusie na, bardzo często gra jako napastnik, więc no Robert Lewandowski ma niezłą konkurencję, bo teraz chociażby e, Timo Werner, który przyszedł do, e, do Chelsea, również będzie konkurencją dla, dla Roberta, jeżeli chodzi o e, miano najlepszej dziewiątki na świecie, czy to Luis Suarez, który już powoli schodzi na drugie, na drugi plan, jeżeli chodzi o napastników, bo do pewnego momentu on był dobry. Ale no właśnie, ale powoli to już jest, nie jest jednak to. My zrobimy sobie zmianę, myślę, że tak, myślę, że tutaj przeprowadzimy sobie zmianę. Werner sobie zejdzie, wejdzie Rashford na napastnika, na prawe skrzydło wejdzie sobie James, e, na S P O Kubo, a na lewe skrzydło niech wejdzie sobie Mbappé. <laughs> Ależ to była dobra akcja. Próbowałem podać do Marcusa Rashforda, żeby to on strzelił bramkę, bo coś nie ufałem dla Kubo. Ale niestety nie wyszło, sam na sam z bramkarzem, właściwie sam na sam z bramką i Marcus Rashford nie trafił. Tym razem może zdobędzie gola Marcus. Zobaczymy, jak to rozwiąże Marcus, ale no niestety tym razem bez brameczki na swoim koncie, bodajże ma jedną asystę w tym meczu. Aczkolwiek przydałoby się, żeby dołożył do, do, do tego gola, bo gdyby dołożył do tego gola, to było e, super i bym powiedział, że ta karta jest chora, a i tak w sumie jest chora, bo to, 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 co ro-, to, co robi ten zawodnik w moim klubie, to jest niesamowite, że on potrafi takie liczby wykręcić, pomimo że nie jestem jakimś super graczem, to on ma ponad jedną bramkę na mecz, co często się nie zdarza w przypadku FIFA dwadzieścia. Ogólnie jeżeli sprawdzałem, mm, gole Marku, Marcusa Rashforda na Futbinie, to nawet nie pamiętam, ile to wynosiło, ale to było mniej niż jedna na mecz, także uważam, że ten wynik tego zawodnika w moim klubie jest naprawdę bardzo dobry. W dziewięćdziesiątej minucie, słuchajcie, w dziewięćdziesiątej minucie, jak można coś takiemu człowiekowi, człowiekowi zrobić w dziewięćdziesiątej minucie? Pytanie, czy mi chociaż ten mecz zaliczyło, bo jeżeli tak, to spoko, aczkolwiek minusowe punkty do Division Rivals to nie jest coś, co chciałbym widzieć. No niestety wywaliło mnie z serwerów, zobaczymy, jak to wygląda. Ajajajajaj, no troszkę szkoda, troszkę szkoda, nie ukrywam, bo w dziewięćdziesiątej minucie, naprawdę w dziewięćdziesiątej minucie zaliczyło mi porażkę. To jest jakiś hit, to jest jakiś hit, ja, ja podam jej do sądu, to jest niemożliwe, to jest coś nieprawdopodobnego, no żeż kur...
Wygląda na to, że odłączyłeś się od swojego ostatniego meczu online. Odłączenie się od meczu wpływa na twój współczynnik procent nieukończonych, N U, który zmniejsza liczbę monet otrzymywanych w meczu przyszłości. Czy zaliczyło mi ten mecz? Mus-, miałbym, musiałbym mieć cztery mecze. Jeżeli tak, no nie, nie, nawet nie zaliczyło mi tego meczu, naprawdę. Naprawdę, przecież zagrałem ten mecz pełne dziewięćdziesiąt minut, wywaliło mnie w dziewięćdziesiątej minucie, już czułem, że coś będzie nie tak, ponieważ podanie Rusją to poszło na out, a ja w ogóle nie podawałem tam, tak jakby gra podała za mnie. Wyrzuciło mnie w dziewięćdziesiątej minucie, naprawdę jej naprawdę... Ach, dobra. Ale co mogę powiedzieć? Przechodzimy do kolejnego spotkania. Uuu, ale teraz składzik ma tutaj wypożyczonego Mbabu, Cannavaro, Eusebio, Luis Figo, Robert Lewandowski. Pomimo że te karty na papierze są bardzo dobre, to jednak są one wypożyczone. Co mogę powiedzieć? Ciśniemy. Gnabry na skrzydle, Gnabry, Gnabry. Teraz zobaczymy, co zrobi. Dragback. Wdziera się w pole karne jak dzik w młode, w młode kartofle. Nic z tego nie wyszło, chociaż jeszcze jest szansa. Gnabry, podanie, Gnabry, ale co to było? Tak pięknie zagrałeś w Lidze Mistrzów. W finale może nie byłeś aż tak widoczny jak Coman na lewym skrzydle, a teraz podanie do Riyada Mahreza i to będzie gol najprawdopodobniej, to będzie bramka na jeden do zera, ale szybko tracimy teraz bramkę. Nawet nie, nie zdążyłem ustawić własnej taktyki, wiecie co? Hmm, nie będę robił żadne, na razie żadnych zmian, aczkolwiek szkoda tak szybko straconej bramki. Mam nadzieję, że to się nie zemści i że będziemy w miarę ogarnięci do końca, ponieważ muszę zachować koncentrację, żeby wygrać to spotkanie, bo jestem zły, jestem zły, jestem zły jak w, w buszu lwy. Tak. Bramka na dwa do zera, ale coś jest nie tak w tym meczu, coś jest nie tak. Delay jest odczuwalny i to mocno, delay wszedł mocno, przeciwnik no jest całkiem niezły, ma wypożyczone karty, co prawda myślałem, że to będzie jakiś lamusek, który po prostu rozpoczął grę z nowym składem, aczkolwiek no widać, że ma umiejętności i których ja nie posiadam, jak, naj-, jak widać, ponieważ tracę piłkę w dosyć głupi sposób, ale już teraz jest delay niesamowity, z dwie sekundy co najmniej. Jeżeli uda mi się wygrać to spotkanie, to będzie naprawdę cud, tak mi się wydaje, że to będzie ósmy cud świata. Bruno Fernandes, ale teraz załadował brameczkę. Mamy bramkę na dwa do jednego. No i muszę wam powiedzieć, że ten zawodnik naprawdę mnie zadziwia, ponieważ jego strzały finezyjne są zabójcze dla bramkarzy przeciwnika.
Ależ błąd teraz Alissona to jest tak fatalny bramkarz, przecież on już wychodził do tej piłki, już miał ją, już miał ją łapać, ale nie, jednak został w bramce. Gdyby wyszedł do tej piłki, to myślę, że nie byłoby gola. A tak Eusebio karta dwana, warta dwanaście milionów, no nie dziwi się, z takiej pozycji musiała po prostu trafić do bramki. Gdyby nie trafiła, to było coś dziwnego. Ale swoją drogą przeciwnik już chyba nie będzie grał FUT Champions, bo skoro używa wypożyczonych kart w Division Rivals, a nie w FUT Champions, to wydaje się to naprawdę dziwne. Ja swoje wypożyczone karty zostawiłem na ostatnie FUT Champions, które będę rozgrywał właśnie w tym tygodniu. Eee, no i będą to ostatnie FUT Champions, ponieważ zaczyna się rok szkolny i też nie, będę, nie, nie chce mi się marnować czasu na samym starcie roku szkolnego, wiecie, wolę dobrze wystartować w szkole, e, niż kończyć FIFA dwadzieścia w takim stylu, niż kończyć, niż rozgrywać wszystkie FUT Champions, bo i tak rozegrałem większość FUT Champions, z wyjątkiem może trzech weekendów, gdzie to e, pierwszy weekend na pewno opuściłem, ponieważ nie zdążyłem się zakwalifikować. Opuściłem również dwa weekendy, ponieważ nie miałem internetu w domu i w związku z czym e, no po prostu nie miałem jak zagrać, ale tak no to rozgrywałem wszystkie FUT Champions, robiłem większość wyzwań tygodniowych, podobnie jak Lachu. E, no i myślę, że nie będziecie mi mieli tego za złe, jeżeli już nie będę grał FUT Champions. Jeżeli ktoś to ogląda, to możecie napisać w komentarzu standardowo pizza, żebym wiedział, że ktoś wytrwał do tego momentu. W pierwszej połowie przeciwnik zakończył to po... O, ma złotą kozę, nawet nie zauważyłem, więc to jest przeciwnik, który gra w FUT Champions. Mamy jakby na razie tylko jeden strzał. No i zrobimy zmiany. Eee, na prawej, na prawej flance zamelduje się Daniel James, na lewej zamelduje się... Chociaż wiecie co, dam szansę, szansę dla Orsicia, a na napad wejdzie sobie, a może niech wejdzie sobie Kylian Mbappé, czemu by nie. Myślę, że ta karta na nas wspomoże. O, ale Kevin De Bruyne załadował teraz bramkę. To jest już chyba G G. No czemu mnie nie może w tym meczu wywalić, kiedy to przegrywam ewidentnie z przeciwnikiem, ale nie, oczywiście wywalę tylko z dobrych meczów, bo tak jest zawsze.
Ale za to jeszcze Marcus Rashford strzela bramkę. Na pięć do dwóch strzelamy, na szczęście udaje się zdobyć gola Marcusem Rashfordem, aczkolwiek no co z tego, skoro i tak przegrywamy aż cztery do dwóch, więc nic, nic więcej chyba nie muszę mówić. Ale teraz ładnie pokręciłem. Mamy teraz bramkę. Szkoda, że tak późno. Chociaż nie, mamy pięćdziesiątą ósmą minutę, więc tu jest jeszcze szansa. Ja tak naprawdę sobie pomyślałem, że myślałem, że to już jest siedemdziesiąta minuta. A mamy jeszcze szansę na odrobienie tego wyniku, ale tym Danielem Jamesem naprawdę pokręciłem ładnie. Ech, pokręciłem nim, moim przeciwnikiem niczym tampon w piździe, tak można powiedzieć brzydko, ale no. Taka jest prawda. Ho, ho! Marcus Rashford, strzelamy teraz bramkę. Udaje się wyrównać ten mecz, jak przegrywaliśmy cztery do jednego, ale na szczęście Marcus Rashford nas ratuje. To jest jednak zawodnik, który potrze-, to jest zawodnik, którego potrzebujemy, aby wygrywać. I bardzo wam go polecam, jeżeli go jeszcze nie używacie w swoim zespole. To jest właśnie Marcus, co muszę więcej mówić, to jest Marcus Rashford, który strzela bramkę pomimo wszystko, mimo przeciwności losu. To jest zawodnik ponadprzeciętny, już bodajże hat-trick w tym spotkaniu. Polecam wam go bardzo serdecznie, jeszcze raz to powtórzę, bo naprawdę warto mieć tego zawodnika w swoim zespole. M W D J poleca.
No cóż, muszę wam powiedzieć, że meczek naprawdę ciekawy, aż dziesięć goli w nim padło, także myślę, że ten materiał sobie zasługuje mimo wszystko na łapeczkę w górę. Tak, łapeczkę w górę. Zaraz zobaczmy sobie, ile goli strzelił Marcus Rashford. E, dominacja nasza w tym meczu, co prawda cztery gole, trzy asysty Kyliana Mbappé, więc wszedł na boisko i zrobił to, co miał zrobić. Zrobił to, co umiał zrobić najlepiej, czyli zrobił wiatr tam, gdzie musiał go zrobić, no. Także cóż, na dzisiaj to było tyle. Do zobaczenia wkrótce i standardowo oczywiście strzałeczka.